Cześć, witajcie, tutaj Tomek ponownie z opcjebinarneonline.pl. Dzisiaj dokonujemy kolejnych transakcji. Tym razem mamy parę walut. Dolar amerykański w stosunku do jena japońskiego, tendencja wzrostowa. Inwestujemy jak zawsze 250 dolarów na 1 minutę 60 sekund. Tak. Tutaj możecie sobie rzucić okiem na naszą templatkę. Jak widzicie, strzałka zielona utworzona, silny sygnał wzrostowy. Znaczy 45 sekund niecałe do końca. Jest to dobry sygnał, z którego warto wtedy skorzystać. No, 30 sekund do końca. Tutaj rzucam jeszcze raz, widzicie, zielone świeczki się utworzyły. Warto wtedy wykorzystać tę sytuację na tendencję wzrostową. 2 sekundy, jedna. No i proszę bardzo, 9368 dolarów. Tak. Tutaj rzucimy okiem tutaj. Powiem Wam, dlaczego żeśmy skorzystali z tej transakcji, dlatego żeśmy oddali nasz głos na tendencję wzrostową, tak dla przypomnienia. Tutaj mamy rzutkę ekranu przygotowaną dla Was. No i teraz tak, tutaj mamy tak zieloną strzałkę, jak widzicie, silny sygnał wzrostowy. Więc jest to jeden z takich wskaźników, na który powinniście zwrócić uwagę. Tutaj narysuję Wam strzałkę do góry, żebyście wiedzieli, że to wtedy tendencja wzrostowa. Następnie kolejna rzecz, na którą powinniście zwrócić uwagę, jest to tutaj wykres Direction and Force. Jeżeli te dwa wykresy, żółty, jeden lekko taki niebieskawy, szarawy, pokazuje do góry, to wtedy też jest tendencja wzrostowa. Później poniżej macie kolejne wskaźniki, choć tutaj szczególnie chodzi o ten zielony i niebieski wskaźnik. Jest to też tendencja wzrostowa. No i poniżej oczywiście ten obydwie scholastyki alarmowe tutaj też pokazują tendencję wzrostową. Więc jeżeli te cztery czynniki się ze sobą pokrywają, czyli jeżeli wszystkie równocześnie idą do góry, to wtedy możecie w 80, powiedzmy 70-80% wychodzić z założenia, że tendencja będzie wzrostowa i wtedy warto zainwestować. Tak jak w tym wypadku widzicie zresztą na naszym przykładzie. Ową templatkę możecie nabyć na naszej stronie internetowej, oczywiście opcjebinarneonline.pl. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to pozostawiacie w komentarzach pod tym wideo bądź na naszej stronie. Zachęcamy także do założenia sobie konta tutaj na Opteku, bo ta templatka razem z tym brokerem jest, znaczy dobrze się sprawdza, funkcjonuje, pokrywa się, więc zachęcam Was do inwestowania. Pozdrawiam Was i do następnego razu. Cześć!